To będzie ciężkie. Uuu, najtrudniejsza akcja dzisiejszego odcinka. Skacz! No, wskocz na to! No wskocz, rozwal! Skocz! Skocz, rozwal! O, hejka wszystkim! Witam w kolejnym odcinku Zenona. Tym razem mam kilka hmm, no, ciekawych i nieciekawych rzeczy. O Boż. Hmm, chciałbym poinformować, że w tydzień temu skończyłem dwadzieścia lat. O, nie. Tak, jestem już dwudziestoletni. Hurra. Pora dorosnąć. Teraz zacząłem chodzić na imprezy. Oczywiście koleżanka mnie wyciąga, ale i tak siedzę na krześle, nic nie robię, bo nie umiem tańczyć, no. Nic nie poradzę, no. Ech. No, koniec. O czym to ja? A, imprezy. Teraz jeszcze Gustaw się będzie przy, przypierniczał. Przywitaj się.
No witam serdecznie.
No. Przynajmniej zachowujesz kulturę, to się chwali.
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Mm, co? Ty też chcesz grać? Mm, może w coś innego. Dodawanie cię w pod-, postprodukcji jest dosyć męczące jak dla mnie, ale to nie znaczy, że nie będę próbował. No w końcu tobie też się należy.
Ej, ale obiecałeś.
Nic na to nie poradzę.
A Undertale?
Tak, tak, wiem. Obiecaliśmy im Undertale, no ale musiałem sobie zresetować całą grę.
I jeszcze fangrę.
Tak, fangrę też. Po prostu Cydyn musi do, nam ją dostarczyć. O, o, jeden pasek. Żeby tylko przeżyć.
A tam rżnij na pałę, to zawsze działa.
Dobra, ten niech sobie przejdzie.
Zamiętki jest, zdecydowanie zamiętki. Ty, patrz.
No co?
W ostatnim momencie.
Uuu. Tak, żyćku. Mnie też to się podoba. Już myślałem, że tam jest kolejny czarny kapturnik.
Nie kracz, stary, nie kracz, bo cię jeszcze zestrzelą, zobaczysz.
Aj tam. Aż takie trudne nie są. Coś tu będzie? Nic nie będzie. Hmm.
Zejdź na dół po diamenty. A, i uważaj na tego psa, chociaż nie jest tak trudny jak kapturniki.
Bum, super bum. O, piesek. Tak. Aż się Undertale przypomniało, co nie? Hmm. No co, Gustaw, nic nie mówisz? Przedstaw się, w końcu ty też powinieneś pokazać trochę ze swojej historii.
Weź, przestań, nieśmiały jestem.
Ty? Nieśmiały? Proszę cię.
Ej, no co? To ty wychodzisz do ludzi, ja jestem tylko trybem bojowo-mordującym i wkurwieniem.
Gustaw. Twoja chęć mordu, a nieśmiałość.
Ej, ale przecież miałeś tu upaść, tu, tu zawsze upadamy.
No. Tak, ja też myślałem, że nie przeskoczę.
Oj, oj, coś dziwnego się dzieje, stary, coś dziwnego!
Hmm. Ale...
O, Jesus. Znowu ten napis.
Ja, mnie też to trochę wkurza.
Zenek Bochenek, to tak jakby na nas mówić Harry okulary.
No cóż, Gustaw, no cóż.
Ech.
Co się dzieje z tym światem? Mm, S M S-ika dostałem, ale to później. Znając życie od Heja.
A co ty chciałeś, marzycielu? <laughs>
A, każdy ma ta numer w tym, w czym lubi. Uuu. Oj, będzie zabawa. Hello. A, spryciarz. Dobra, teraz muszę sobie odejść trochę.
Eee, stary, mówię ci, idź na pałę, to zawsze działa. Może nawet to jest kapturnik, ale i tak byś sobie z tym poradził.
Nie.
Co z tego, że stracisz pół życia?
Nie.
Rusz się. Może mam ci jeszcze niby pokibicować?
No strzelaj, co nie strzela?
Okej. Harry! Harry! Harry, Harry, Harry!
A, przydaje mi się tutaj ta twoja obecność.
No, działa. Chyba nie będę musiał robić tego za często.
No. Ogłaszam na kilka sekund przerwę techniczną, bo nawet ktoś taki jak my musi odebrać telefon. Hmm. No cóż, wybaczcie krótką przerwę, ale muszę powoli zacząć dorastać.
Panie H, ale co z grami? Przecież...
Tak, panie G, mnie też jest trochę przykro. Hmm. Co to się robi z tym światem?
Ej, co ty myślisz? Ledwo mnie do tego wciągnąłeś, teraz już chcesz to opuszczać? O, nie, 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 mój stary przyjacielu, już ja ci jeszcze pokażę, ja cię jeszcze opętam. Zobaczymy, co będzie.
Błagam cię. Nie przypominaj mi.
Opętywanko!
To zaczyna się robić zbyt dziwaczne jak dla mnie. Nawet jak dla mnie. Dobra, jak dla nas, o.
No, nareszcie zaczynasz pojmować, nie pozbędziesz się mnie!
Hmm. Coś tu będzie? No, tu już koniec planszy. Uuu, tak, ja też się cieszę.
Uważaj!
Ups. Tak. No, tu ci muszę przyznać rację. Nie ma to jak szybka reakcja.
Stary, ty w końcu zginiesz beze mnie. Stary! Halo! No i takie mam podziękowanie. Dzięki bardzo!
Ech, nadziałem się. Mm.
Cienies!
Idź ty.
Dobra, tam później na górę się wejdzie. Hmm. Jak miło. No cóż, niestety niedługo będziemy kończyć tę grę.
Znaczy w końcu czy nareszcie, bo ludzie jakoś nie lubią starych er pe gów, wolą szczelanki i mordowanie!
Aż mnie nostalgia naszła. Proszę cię.
Tak jak ja oczywiście.
Panie G. Słynny mordziarzu z Morrowind. Hmm. Złe przeczucia. Mm. A, to tutaj.
To ten sekret, geniuszu!
Przecież wiem. Dialog.
Nie.
Piszesz się? Nie. Piszesz się?
E, e, nie ma.
Oh, come on. Jeśli chcesz być częścią tego kanału, to musisz czymś zapłacić. No proszę. Kogo wybierasz?
Może kamień, papier, nożyce?
Ciach. Ciach.
Ech.
A. Jesteś lisem, trudno.
Witaj, Zenonie. Widzę, że trafiłeś na górę Rudor.
Co? To ty, Desko?
Nie jestem deską, tylko duchem. Mówiłem ci już.
A jak tam sprawa artefaktu? Masz wszystkie części? Nie, nie znalazłem jednej. Środka! Widzę, że nie wsłuchałeś się uważnie w ten wierszyk, który ci powiedziałem. Była tam mowa o tym, że serce znajdziesz na górze Rudor, a więc tutaj. Czyli co? Ty masz środek artefaktu?
Lepiej.
To ja nim jestem. Daj mi części, które znalazłeś.
Proszę,
Oto one. Dajesz znalezione części artefaktu. O, nareszcie będziemy mieli koniec tego. Dziękuję ci. Teraz, gdy mam już to, czego szukałem, mogę ci powiedzieć.
Mhm.
Otóż dawno temu przy goleniu nuciłem sobie coś pod nosem i nagle moje ciało zaczęło zamieniać się w kamień. Okazało się, że przez przypadek rysia się...
To jakiś bug?
Chyba tak. Nie wiemy. Zobaczymy. Wypowiedziałem zaklęcie na zamianę w diament. No i zostałem bez ciała. Później zjawiłeś się ty, no i resztę już znasz. Ale powiem ci, że fajnie być duchem. Można bez problemu wchodzić w miejsca, gdzie się nie powinno być. Super widoki, uwierz. Nie wątpię. A więc żegnaj, Zenonie. Chociaż myślę, że się jeszcze spotkamy. A, i muszę ci powiedzieć, że twoja babcia piecze pyszną szarlotkę. What? O, teraz się jeszcze uśmiecha. I co, podoba ci się ta robota? Wiesz, wolałbym mordować.
Trudno.
O, znów S M S-ior. Ach, no cóż. Tym się będę przejmować później. Trzech plansz raczej nie zrobię, zrobię dwie. O, będzie fajna akcja. Mimo wszystko. Dobra, przejdziemy ten zamek, nie będziemy się pieścić.
Pieścić!
Posz, Gustaw, proszę cię. Nie tak. Nie przy ludziach.
Czemu on zrobił taką długą drogę do tego? O, na szczęście już koniec.
Hej, no co ja poradzę, to słowo mnie śmieszy.
Turu.
Ej, uważaj, tam drugi będzie. Uważaj.
Oh, shit.
Mini, mówiłem! Ty się weź mnie lepiej zacznij w końcu słuchać, bo naprawdę zginiesz. A wtedy co ja będę robił? He? Halo?
Jakieś tu jeszcze ciekawsze niespodzianki?
Halo!
Tak?
O Jesus!
Raczej tak.
Co za głąb. No dobra, tym razem ci się udało.
Tak, oczywiście, że miałem rację. Przecież znam tę grę na pamięć. Tam jest jeszcze jeden, więc też sobie się z nim pobawimy, ale poczekamy, aż wrót przyjdzie bliżej. Nie będziemy się pieścić do końca korytarza.
<laughs> Pieścić!
No Gustaw, proszę cię. No.
<laughs> No ale to jest silniejsze ode mnie.
Dobra, mam tylko jedno ten.
No, na dzidę. Teraz dopiero hardyś.
Wiem, co jest tam na górze. Ty wiesz?
Tak, geniuszu, wiem.
No, to pysznie. Nasze. A mogę się podziurawić, co mi tam. Tadam.
Znalazłeś leczonko. Mój ty bohaterze.
Niamf. Hmm, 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 no ruchy, ruchy. Dobrze, dobrze trafiłem.
Harry, Harry, rusz się, bo mnie tu zaraz żyłka strzeli. No rusz się, no!
Jesus, Gustaw. Gustaw.
Yes?
Przestań świrować.
E, e, nie ma.
No wiem, że trochę to do nas podobne, ale... Co do...
Co do?
Co do...
Co do? O, Jesus, ty to widzisz? Mój Bożu.
Hm. No cóż. Bagzenon.
Ale ty to widzisz, oni są zrośnięci w ziemię.
Ty spójrz się na mnie.
Tak? A, na nich, czy chociaż przestań je strzelać, oni są wrośnięci w ziemię, tylko ich łebki coś ci zrobią, uciekaj.
Co jest z tą grą?
Halo! Halo!
No co, zabiję ich. No. To jest stary R P G, znaczy platformówka.
E, dobra, niech będzie po twojemu, strzelaj je sobie.
Dobra, jeden dead. Przynajmniej mogę też diamenty zabrać.
No to wybieraj dwa diamenty albo godzina pierniczenia.
Hmm.
Okej, wolisz diamenty, trudno.
I drugi.
Uuu.
Tak, jesteśmy idealni w tą grę.
Ojejciu, tak bardzo, że po pięćset razy powtarzasz ujęcia.
O, kolejny dialog.
No dobra, dobra, przekonałeś mnie.
No cóż, teraz ty bierzesz Zenona. Ja biorę tego przystojnego. O, proszę cię.
Nioch, to ja tu jestem ten przystojny. <clears throat> Cześć, Zenek. Co? A co ty tu robisz, Maciek?
Hmm, powiedzmy, że jestem tutaj gościem.
Mój brat cię zaprosił?
Nie do końca tak to wygląda.
A jak?
Przekonasz się wkrótce.
Uciekł.
Zaczekaj!
No i co, scena pościgowa, tak? Jasne, takie są przecież najlepsze. I co, podoba się?
Oj, pościgi!
No cóż, niezależnie ci się, czy ci się podoba, czy nie, musisz tak zostać. Ech, to goń Maćkownicę, ile fabryka dała! Uff. Ale idealne wpasowanie kolce, nie sądzisz?
Y, tak, twórca zasługuje tutaj na podziękowania ze względu na tę wnękę, bo tak to przegralibyśmy z tym czarnokapturkiem, czyż nie? Perfekto.
Dobra, wrócimy sobie, zobaczymy, czy tam coś, czegoś nie zostawił. Masz na myśli skarby? Jakieś tam lutoskarby? Tak czułem, tak czułem.
My precious!
A. Oczywiście ktoś, jakieś tam głąby będą mi zagłuszać. Tak to jest, jak się ma rodzeństwo, niestety.
Nic nie poradzimy.
Skakuj. No, ej, wskakuj. Hopsa. No wskakuj. Halo, podwójny shift.
Hmm, mam tutaj też drugiego shift.
Oh, Jesus. To się zaczyna już robić nudne.
Tak, nudne, że hej!
Damn it! O, czternaście minut. Już robiliśmy też dwadzieścia minut. No to... Odcinki, więc co to za różnica. No, Jesus. Dobra, jest zapis, jest dobrze. A, u, to będzie ciężkie. Uuu, najtrudniejsza akcja dzisiejszego odcinka. Skacz! No, wskocz na to! No wskocz, rozwal! Skocz! Skocz, rozwal! A, dobra tam.
Hmm, poszło łatwiej niż sądziłem.
No nie mów, że chciałeś się zabić. U. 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 O, o.
<laughs> Poszło mi zaskakująco łatwo. Za łatwo.
My hero!
Tak, dzięki Gustaw. Dobra, będziemy kończyć piętnaście minut.
Nie, spiona!
No. I miło mi, miło mi było.
Miło mi było. Żegnamy was obydwaj.
Żegnamy was obydwaj.
Cześć!
Cześć!